Otrzymujemy dziś niezwykle bogatą w treść Ewangelię. Już sama struktura tekstu, gdzie Jan narrację rozkłada na sześć dni, odsyła nas do opisu stworzenia świata, jaki znajdziemy w Księdze Rodzaju i pokazuje, że Jezus dąży do odnowienia ludzkości, do stworzenia jej na nowo. Jan Chrzciciel nazywa Jezusa Barankiem Bożym, czyli widzi w nim kogoś, kto przeleje krew, aby przywrócić nam Boga. Jest powołanie uczniów, nazwanie Szymona nowym imieniem. Ale przyznam się szczerze, że w tym fragmencie Ewangelii to osoba Jana Chrzciciela motywuje mnie do osobistego rachunku sumienia. Na ile moje słowa, które wypowiadam, rodzą wiarę w sercach ludzi? Na ile tak w ogóle zwracam uwagę na to, aby moje słowa umacniały innych, a nie raniły czy gorszyły. Jan Chrzciciel jest już znanym nauczycielem. Ma swoich uczniów, dla których niewątpliwie był autorytetem. I zwróćcie uwagę na to, jaką moc miały słowa Jana Chrzciciela. Powiedział: oto baranek Boży, wskazując na Jezusa, i ludzie poszli za nim. Jeden z tych uczniów przyprowadził do Jezusa także Piotra. Jaką moc ma słowo człowieka, który jest świadkiem? Jaką moc ma świadectwo życia? My, kaznodzieje, przygotowując się do kazania, przeprowadzamy mniej lub bardziej, ale jednak jakąś wnikliwą egzegezę tekstu, uwzględniając jego kontekst, a tymczasem Jan powiedział jedno krótkie zdanie i ludzie uwierzyli w Jezusa. I to wystarczyło. To po raz kolejny uświadamia mi, że w ewangelizacji jest ważne to, co się mówi, ale jeszcze ważniejsze jest to, kto mówi i czy jest on świadkiem. Słowa Jana rzeczywiście rodziły wiarę. A jaką moc mają wypowiadane przeze mnie słowa? To jest pytanie, które dziś stawia nam Chrystus i Jego Ewangelia. Jaką moc mają moje słowa? Czy ta moc objawia się w tym, iż rodzi wiarę w sercach ludzi, czy może tylko w tym, że potrafią ranić?